Co teraz?
Panowie, jesteście gotowi na wielkie starcie Goliath w klasie X? Także przygotowywać fury i lecimy. Mamy jedenaście osób w konwoju. Jest Bydgoszcz, jest Dario, jestem ja, Filip Orka, czyli Filipeczek, Kubito, Młody, Nifty, Piotrek, Szatan, Tumama, W W A Skład. Lecimy.
Bez kolizji.
Decydujące starcie. Goliacik. Przelecieliśmy Goliaty w każdej klasie, teraz lecimy w klasie X. Lecieliśmy od S dwa przez S jeden, A klasę, B, C, D i teraz właśnie najszybsza klasa będzie masakra.
Kolizję, kolizję zostaw.
Nie, kolizje będą wyłączone, wszystko będzie wyłączone.
Ta, ja ci dam kolizję.
Ja oczywi-, oczywiście biorę też Sesto Elemento jak większość.
Na ten finałowy wyścig.
Nie ma nic lepszego chyba na to auto, na Goliata.
Nie, próbowałem różne.
Ja nie wiem w sumie jak...
Gdzie ja to auto mam?
Mam niby X dziewięćset i co? I jakoś się dziwnie jeździ.
Na niego trzeba bardzo uważać.
Czas na mięsko, ja mam, kurczę, przygotowaną furę. Wszystkie te wykupione biegłości mam do tego auta. Żeby jak najwięcej też później ponabijać sobie bajerów rower.
Jakie masz roku statystyki?
Słucham?
Jakie masz statystyki?
Dobra, już mówię, już mówię, zaraz tylko mnie zrespi pod Goliatem. Ja mam tuning gotowca, oczywiście.
No.
I mam tak, statystyki mam tak, szybkość dziesięć, dziewięć sześć sterowanie i wszystko po dziesięć, jazda terenowa pięć pięć. E, a dokładnie mam tysiąc sto dziewięćdziesiąt jeden koni, osiemset czterdzieści sześć niuta, osiemset dziewięćdziesiąt siedem kilo wagi, e, i sześciolitrowy silnik A W D. A wy macie na przykład sterowność lepszą niż dziewięć sześć?
Ja mam dziewięć, ja mam dziewięć siedem.
O.
Siedem. tysiąc dwieście osiem.
No teraz będą statki, odrzutowce kosmiczne, jakieś kurde bombowce.
Też mam sterowność dziewięć siedem, reszta dycha.
Ej, no to macie lepszy jakiś tuning ode mnie.
Ja mam szybkość dziesięć, hamowanie dziesięć.
Oszukali mnie.
Ja też dziewięć siedem mam tylko sterowność, a reszta dziesięć.
A jak testowaliście, to jakie mieliście V, V-Maxy?
Poza jazdą terenową.
Ja mam tysiąc sto dziewięćdziesiąt jeden.
czterysta trzydzieści bodajże u mnie było pod mostem.
Ja z czterysta.
Ja miałem, ja miałem czterysta trzydzieści pod mostem.
Ty, zobacz, zobaczcie, jak mnożnik tu szybko skacze w tym aucie. Dopiero miałem razy dwa, tu już razy dziesięć. A to zrobiłem trzy zarzucenia na ręcznym roku.
Nie wiem jak... Nie, ale nie wiem, ale mi się dziwnie jeździ tym autem. To się strasznie jest.
Nie no, będzie to masakra, będzie masakra, panowie. Pamiętajcie później sobie ten, zrobimy zdjęcie po wyścigu, yy, i my wymyśliłem sobie zdjęcie, że zrobimy sobie tutaj na tym wiadukcie fajnym takim.
Eee, jak będziemy lecieć wszyscy. Dobra, ja startuję. Mam nadzieję, że już wszyscy gotowi, nie? Bo...
Jedno jeszcze, jedno jeszcze, nie wiem czy wiecie, jeżeli zmienicie zawieszenie na inne, nie macie skrętnej tylnej osi. Tylko standardowe.
A ja skrętną oś mam, bo widać nawet jak teraz się rusza.
No to ja mam. Ja też.
Tak, no to jest standard.
Dario się przygotował.
Nie, no to auto mam akurat tym tuningiem.
Dario tutaj oszukiwał system pewnie.
No.
Bardzo długo ten, ten tuning już mam.
O kurde, ale jak ja tak patrzę, to tutaj jak się jedzie w tym kamieniołomie, to tutaj w ogóle nie trzeba hamować. Full gas cały czas na tym, na tym, po tym moście, ty lecisz w ogóle bez hamowania.
Dobra, startuj już.
Dobra, tutaj tylko odpowiem. Krystek, możesz mieć dowolne auto, ty nie musisz mieć Lamborghini Forza Edition, ale chodzi o to, że Goliath w klasie X, no to nie ma lepszego auta, jeżeli niż Forza Edition Sesto Elemento. No.
Mamy troszkę podobne malowania dosyć, wiesz? Troszeczkę.
W ogóle. <laughs>
Mam, ja też mam taki sam.
Dobra. Uwaga, będę startował. Jeżeli ktoś nie ma auta, no to w ostateczności po prostu niech sobie weźmie moje auto.
Kolorystyka podobna.
Tylko przypominam, pięć euro wypożyczenie.
Geniusz.
<laughs> Potężne tuningi.
Tak.
Mój leciał tylko czterysta dwadzieścia trzy. Ja mam tuning na jakieś czterysta czterdzieści chyba kilometrów V max, czy nawet czterysta czterdzieści siedem, coś takiego.
Coś tam, coś tam mówiłeś?
Dlatego trochę sterowność mam mniejszą niż wy. Mam nadzieję, że podołamy. Dobra.
Ta maksymalna prędkość nie będzie jakaś tu potrzebna, nie będzie.
Weź udział. Nie, ja wiem, że tutaj i tak nie, nie osiągniemy tego.
W jednym miejscu tylko. Pod, na tych, na tych tunelach.
Na tym moście chyba, nie?
Co ja odpalam? Co ja odpalam?
Tak, tylko tam.
Zawody z laboratorium.
I na, na pustyni jeszcze może tam taki kawałek jest.
Na pustyni też nie są zakręty, ale na moście tak, tam miałem V max.
Dobra, jedno okrążenie, prawie pięćdziesiąt pięć kilometrów. Zobaczymy, ile nam to zajmie. Najlepszemu, ile to zajmie w klasie X.
No to Niftiemu znaczy się.
Kubito wygra pewnie.
Kubito wygra, podejrzewam, albo Kubito będzie walczył z szatanem.
Albo Kubito.
Myślę, że tutaj Nifty nie powalczy na kierownicy, chyba że nie jedziesz na kierownicy.
Jadę, oczywiście.
Dobra, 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 panowie, to teraz skupcie się.
Ja, ja, bym, ja, ja, bym, ja bym włączył kolizję jeszcze.
Tutaj Prime mówi, że Passat B pięć jest lepszy tylko od Sestu Elemento na Goliata. No, tylko akurat go nie ma, no.
Gdzie? Golf siedem.
Albo ta B M K jest jeszcze dobra w sumie.
Dobra, panowie. Spinamy poślady. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Tą B M ką jechałem dziesięć minut.
Poszło.
Auto automat.
Mój czas liczę na jakieś dziewięć piętnaście.
Tylko na wolnych.
No, podejrzewam, że będzie harmider i, i pewnie i tak wylecę ze trzy razy.
Tak, to i tak dycha bierze.
Nie wiem, ja jadę na manualu.
A ty doktor masz sześćset, sześćset koni masz tylko.
Więc będzie z dziewięć trzydzieści.
Ja mam tysiąc.
Nie mam sześćset, mam tysiąc sto dziewięćdziesiąt jeden, coś takiego.
Jak to nie? To mi tyle pokazuje, nie?
<clears throat>
No bo może ci pokazało... A nie, no nie dziwne. No przecież jak pożyczasz auto, to po... pożyczasz z moim tuningiem, nie?
No właśnie.
O, jednak nie każdy ma sto elementów.
Malowanie.
Bydgoszcz, wyleciałeś.
No i teraz będzie nadmulić.
O nie.
Vera Rimac. Próbowałem Rimaciem, to mnie prawie jedenaście minut.
No, Bydgoszcz se TikToka oglądał, no to teraz masz karę, nie jedziesz. Bardzo mądrze ty. Gadam, gadam od pięciu minut, startuję, startuję, on ze TikToka ogląda.
Nie no, do bana.
Rimac, Rimac szybki, próbowałem go, ale na zakrętach nie wyrabia.
Z kim ja mam do czynienia? Ewidentnie z jakimś downem.
G rs.
Oho.
Dobra.
Już to zasuwa.
Ja już lecę na wydowcę.
Ciekawe, kto poleci na pierwszym zakręcie.
Ja już bramkę minąłem.
<laughs> Dobrze.
Mówię, on jest tak porywczy, że jeden ruch i
No to jest najgorsze.
jeden mały ruch, on tak ostro skręca. Jeszcze jak chcesz ciasno jechać, to miniesz wewnątrz bramki.
Kurde, zacząłem się ślizgać. No sterowność mamy jednak gorszą od was, widzę. Ale spokojnie, spokojnie, to nic straconego. Ważne, że z bramki nie wyleciałem. Zaraz ich dogonię.
Kurde, drugą bramkę minąłem, ty, no nie.
Pierwsze miejsce, patrz.
No, mówię, że nie jadę.
Oj, oj.
Filip, gdzie ty jedziesz?
Kur...
Kurbo, oszalał.
Chłop oszalał, ty.
Nie wiem, mi się już odechciało jechać.
<laughs> Nie no, nie poddawaj się. To jest wielkie starcie, ile jechałeś?
Ja też, widzisz, przed, przedostatni.
Na kurde, mówiłem, że wypadnę i wypadłem z mostu. O Jezus. Ty, Nifty pierwszy na kierownicy, Kubito drugi, młody trzeci, Szatan czwarty. Chłopaki tam jadą w kupie, walczą. A nie, szatan jest...
Ja w bramkę nie trafiłem.
Szatan jest przede mną, no.
No ja dwa razy drzewo uderzyłem już.
Kawałek. Po co?
No tak.
No tak.
Rekreacyjnie.
Ja sprawdzam mapę.
Szatan, i tak ich dojedziemy.
Zobaczymy.
Jak nie wylecisz gdzieś znowu. Ja dwie bramki minąłem.
No ja tak samo. Tylko ja uderzyłem, nie?
Ja nie, ja we, wewnętrzną bramkę, nie zewnętrzną, żebym wypadł. Przyciąłem ją.
To ja tak samo, nie? Młodego doganiam już.
<laughs> Filip, co ty odpierdzielasz?
Ty chłopie, coś ty zrobił.
Ale cisnął, ale cisnął, ty, i poleciał. Przez stworza.
Nie, bo ominąłem bramkę.
Tutaj jest coś takiego, po części śpiesz się powoli, nie? Lepiej właśnie...
Tak.
O, odezwał się Dario, ty. Dwa razy ominął bramkę.
No. Je, kurczę, przepraszam. Pod tym mostem słupek. To pociągiem.
Szatana, był moment, że mi tak masakrycznie nagle odjechałeś do przodu, że to szok. Ty tak, że szybciej jechał po tych zakrętach niż ja.
No ja przecież nie trafiam w bramki, no.
No to jedź wolniej.
Już kolejną minę.
Ja więcej hamuję, wolę zaliczyć tą bramkę niż wylecieć. Już raz wyleciałem.
To jest dla mnie... To jest dla mnie za szybkie.
No dla mnie też, nienawidzę tej klasy.
Ja też nie lubię.
No ale no, wiecie, no podjęliśmy takie wyzwanie, zaliczamy Goliata w każdej klasie, no to zaliczamy.
Tak. W przyszłym tygodniu pile lecą.
Już S dwa było za szybkie. Ogólnie Sesto Elemento to jest specyficzne auto. Jego się dziwnie prowadzi. Nie, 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 nie zawsze trzeba hamować w ogóle. On ma taki moment, że nagle zaczyna mocno dokręcać, nie? Tak ten zakręt.
Strasznie. Dlatego nie wylatuję na zewnętrzną bramkę, tylko na wewnętrzną.
To za dużo przy, przyczepności ma, nie?
I no, żeby ciasno wejść, a tu w bramkę minie.
Ja, no.
To za bardzo skręci.
Co ja mam powiedzieć?
No. Ty na, ty na kierownicy to lepsze czucie masz.
Jak o wiele łatwiej jest na kierownicy.
Tak, lepsze czucie jest. Delikatniej możesz skręcać.
Tak.
Ale nie podrabiaj się. Ile minąłeś do bramek już?
Bramki ani jednej, tylko raz spadłem z mostu.
Dogonimy za chwilę. Dobra, Darek?
Co, co?
Dogonimy go za chwilę.
Kogo? Dobra. No, ty jesteś daleko przede mną. Dwa, dwie pozycje, no widzę cię tam, ale... Ale...
Dobra, mnie wyspinowało i wyrzuciło z drogi, ale bramkę <laughs> zaliczyłem. Ale, no ja i znowu mnie spinuje. Ja pieprzę, dobra, ja tak. O Jezus.
Ja ba... Wydupcyłem w kosmos.
A ty jesteś, jesteś za mną już, patrz.
No, minąłeś mnie, jak ja byłem teraz na górce.
O, doktora już mam.
Na górce byłem, jak mnie wyprzedzałeś.
Nie widziałem ciebie.
Doktora, doktora mam przede mną.
No, mówiłem, że mnie wy... wyrzuciło mnie z drogi, wyspinowało to.
Już cię mam blisko.
A to tylko tak. Złudzenie. Fata Morgana, bo przez pustynię jedziemy.
<laughs>
Ja lecę czterysta czterdzieści właśnie. czterysta czterdzieści trzy, cztery, pięć.
No nie wiem, czterysta dwadzieścia.
czterysta czterdzieści cztery chyba miałem właśnie.
Ale mnie wybiło, ale uratowałem się.
O, ale mnie podbiło, o Jezus.
Nie też, ale uratowałem się.
No dramat, kurde, to...
Mi, mi koła w błotniki wchodzą, nie? Tak nisko autko.
Też mam tak, też mam. Co jest, panowie, tak mi liczycie?
Ja skupiony teraz tylko tak, tak wlepiony wzrok w bramki.
Wszyscy skupieni. W W A skład, co tam się dzieje? Żyjesz? Jedziesz? Zabłądziłeś?
Co?
W W A skład. Ostatni z list.
Hmm? Kurde, drzewo, bramka, ja. Ech.
I cały czas trzeba się trzymać środka ulicy, nie?
Nie możesz jechać po wewnętrznej.
No, trzeba środkiem jechać cały czas praktycznie.
Mhm.
Szatan, dogonisz młodego?
Ta, li-, ta linia przejazdu nie pozwala.
Nie, oni, oni daleko są. Już końcówka prawie.
Jakie mieliście V-maxy w tunelu?
Jak końcówka? Ja jeszcze nie jestem w tunelu.
dwieście, dwieście dwadzieścia.
<laughs> Teraz wjeżdżam dopiero w tunel.
Jakie dwieście dwadzieścia? W kilometrach, kurde, nie w milach.
Znaczy czterysta dwadzieścia.
I teraz się rozpędzam. dwadzieścia,
To ja albo mi wskoczyło czterysta pięćdziesiąt, albo czterysta czterdzieści dziewięć.
dwieście. Ja miałem czterysta trzydzieści, tak jak mówiłem w tunelu.
Ale nagle mnie tak zaczęło gdzieś ściągać na bok, że myślałem, że kurde, przypierdzielę zaraz ten tunel gdzieś tam z boku.
Im wyższa prędkość, on jakoś dziwniej coraz bardziej jakoś taki zwrotny jest i ciężko go opanować. Tak mi się wydaje. Albo mam taki tuning.
Za wielka prędkość już jest.
Na tych zakrętach to trzysta się jedzie, trzysta trzydzieści w zakręcie.
Tak.
No czterysta, ale to
No właśnie.
O, oszalał.
Bo ty lepiej kontrolujesz tam jeszcze.
Delikatnie ale bardziej nie skręcić.
Nie.
Nie da rady.
Kurde, wywaliło mnie.
Ale żadnej bramki nie ominąłem.
Widziałem.
Na jednym zakręcie mnie zaczęło obracać się.
Ja dwie, ja dwie z początku.
Zrypałem trzy razy, ale nie, nie ominąłem bramki.
Cienias.
Ła, znowu mnie zarzuciło drzewo.
Nifty ani razu nie zrypałeś?
Nie, sześć jeden.
Ja pierdzielę, niesamowite.
Pojechałem w twoje ślady, Filip.
Nie, trzeba... Yy, jak to jest?
Gdzie ty, Filip? Nie na
Kurde, jakie to...
Drzewa.
skróty.
Już tak jest koniec.
Nie potrzebujemy cię w naszym składzie, chuju złamany.
Wypierdalaj, nie potrzebujemy cię w naszym składzie!
To, to, co?
To jest takie kurde powiedzenie. O Jezus. Ty, no niesamowite, nie ukończyłem. Ty, a nie ominąłem żadnej bramki.
To ilu dojechało?
No chociaż szybko, szybko, szybko
Jeden
Szatan też nie ukończył i ja pierdzielę.
minęło chociaż.
dziewięć zero cztery, dziewięć zero siedem.
Ale to jest powtórka, jest powtórka, jest powtórka z S dwa. S dwa tylko też trzy tylko osoby ukończyły.
No to nieźle.
Tak.
Gratuluję panowie, naprawdę ładnie.
No, trzy razy, trzy razy ominąłem bramkę i, i, i sześć razy wyleciałem.
Coś niesamowitego. Nifty na kierce, pierwszy. Niesamowite. I czwarty szatan, kurczę, nie dojechał, ja piąty. No ale ładnie, ładnie.